Lubisz grać w gry? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i w dowolnej chwili wymień je na doładowania do gier. PaySafeCard, PayPal, skiny do C S G O, klucze do gier i wiele innych. Zarejestruj się już dziś i pobierz sto punktów na start. Kod promocyjny to Gry na Plus. gry na plus kropka p l.
Dobry.
Ja bym prosił o wystawienie wszystkich szefa radiowozów Wiktorii.
Uuu, to nie jest takie proste. To nie jest Remek.
Rejestracji.
Yy, I osiem zero E D dziewięćset. Soreczka, soreczka, soreczka. W życiu nie zapamiętałeś. Podobny, jest podobny, ale to nie on. No. O kurwa! Kurwa, bodyka mi się przetarł. Ja pierdolę, uszkodziłem go. Przez przypadek. Naprawdę, jak była kocham. Nie ma problemu. O kurwa. Oj, a, o kurwa, mewa. Żyje pani? Aha.
Kładź się na ziemi.
Ale pokój, no chuj.
Taser, taser! Kładź się na ziemi, wykonuj polecenia Funkcjonariusza policji!
mordy, kurwa.
Masakra. Co ja dzisiaj na desanty robię?
Połóż się na ziemi. Na ziemi się połóż! Taser, taser! Leżysz na ziemi, powiedziałem!
No leżę, kurwa! I zamknij tą pizdę.
Nie wstajesz, ręce i nogi szeroko, na ziemi!
I teraz Grzechu będzie kazał podnieść do góry, bo jak go skuje...
Powiedziałem, leżysz na brzuchu, rozkładasz ręce i nogi szeroko!
I teraz patrz to.
Podchodzę do zakucia.
I teraz patrz, co się odpierdoli.
Pomagam ci wstać.
O!
Nie na chuj tak mota na mordę drzesz.
czterysta trzydzieści dwa plus jeden, status siódmy z...
No dobra, dobra, już nie otwieram. No i
dwadzieścia trzy. Mamy jeszcze dziewięćdziesiąt dwa, kod szósty.
Idę na pieszo, no dobra, hejterzy, no nie strzelaj.
Potrzeba tam siedem osiem.
Nie trafisz.
Ty kurwa.
Kurwa myślisz, że ja się ciebie boję w dupę jebany ty?
Zostaw mnie, psycholu.
No kurwa!
Zostaw mnie!
Noż ja pierdolę!
Tato chcesz dziab dziab?
O tato, lec za nim! No trzy dni później, kurwa.
czterysta trzydzieści dwa, kod czwarty.
Zablokowałem się o ten podest jebany! Pasuje. No lepszego psa sobie wymarzyć nie mogłem, ni chuja. Ty, bo tato właśnie go zagryzł. Pierdolnął go?
Nie, na autostradę przeskoczył.
X D z ciebie, psie. Się kurwa nadajesz. Zamknij pizdę. <laughs> Nie możesz mnie wyzywać mną, kurwa! Dobry. Pan śpi? To se pan śpi.
trzy zero osiem zero trzy.
Kurwa, przepraszam.
Na pobocze zapraszam.
Się, przepraszam.
Na pobocze zapraszam. Biuro szeryfa.
Kurwa, jego mać.
Panie Tomasie.
Mhm.
W dniu dzisiejszym mandacik karny w wysokości pięciuset dolarów amerykańskich za spowodowanie kolizji drogowej. Bez punktów karnych. Prawy dolny róg czytelnie imię nazwiskiem poproszę w tablecie.
Jak zgubię, to trudno.
Noż kurwa! No nie, no wez tego wypierdolę z tego pościgu.
To wszystko jest...
Pościg zależy
To ty kurwa myślisz, że się boję w dupę jebany ty?
Grzechu, już, już!
Grzechy, już, już, już! Starczy.
Kurwa mać!
Jezus!
Maria! Się wydurniacie, już mnie zgubili, no. I tyle było, no.
Dolne power.
Co jest? To łełeł. Już do reszty cię popierdoliło, widzę, w tej policji.
M mówił, że klamkę urwało.
Pillbox Hill Medical Center. Integrity Way.
Oła!
Eee, pierdolę.
Wbijamy na kwadraciak.
Co bliziutko tak podchodzisz? Co podchodzisz tak bliziutko? Bo tato.
Jesteśmy na wysokości szpitala, przed wejściem.
Pancia nie wkurwia, bo jak ci pancio syknie. Weź coś tu do pani zagadaj.
za bankiem Fleka przy Vinewood.
Mm. Mm. Zagadaj coś do pani, weź co chodzi, barierę pokręć, coś.
Neguję, mamy go przy Arcadiusie.
Officer down, officer down, cztery trzy zero, officer down!
<laughs>
Pojazd rozbija się koło kwadraciaka. Yy, przejmij szefie U jeden jak możesz.
Jest, co? Jest.
Jak będzie okazja.
Piękny pies.
No jak oni Dawaj na dwa tym
No pewnie, wyszkolony człowieku.
Dobra.
To jest złoty pies. To jest złoty pies. Maleńka! No właśnie, no. To jest mój pies, mój pies w razie czego. Mój, mój.
Łow,
No, no. Ała banga. No.
Łow, łow.
No hejka.
Cz.
Potato, masz tutaj orzeszki, baton czekoladowy.
No gdzie baton czekoladowy, psychopatko, chcesz go zabić? Psy nie trawią czekolady.
Wiem.
Zamach na funkcjonariusza, podnieś ręce. Zatrzymana jesteś do wyjaśnień. Lewa, prawa.
Ok.
E, e, e.
Potato chciała zabić.
Cześć,
Co ty, co?
Dałam mu czekoladę, psy nie trawią czekoladę, on by zmarł.
Oszalałaś? Cholera jasna, to nasza najlepsza cholera!
Ja chyba laryngologa potrzebuję.
Ja pierdolę. Grzechu się zaciął.
Chyba, chyba Humory mamy.
Potato, ty jej wybaczasz?
Uf, uf. Mhm.
Ta? Ałabanga? Aha.
Okej.
Dobra. Grzechu, co się stało?
Zestresowałem się.
Aha, aha, dobra.
I dalej już nie wiem.
Pauzuję, czterdzieści dwa, trzydzieści dwa.
Nie zawraca się na środku.
Kurwa, zgubiony jest pościg już przecież.
Dalej Nie, nie zawraca.
Ile sekund?
czterdzieści dwie sekundy.
Drodzy Państwo, mamy nowy rekord, czterdzieści dwie sekundy.
Gratulacje Grzegorz, U jeden świetne.
Przyjął.
Super jesteście. Spokój na radiu, spokój.
Do kapeli, proszę o kulturę na radiu.
Część farmazonów na radiu.
czterysta trzydzieści do sto jeden, proszę o zawieszenie kapeli za brak koordynacji na radiu.
Dobra, Grzegorz, zajedź bodykamem, proszę bardzo.
No Mhm.
To nie jest
Nie
rozpierdolam.
Udał się w stronę kwadraciaka.
No nie mogę, ja z drugim to lepszy kierowca.
no.
Panowie, dzisiaj forma mutant.
Co się kurwa dzieje?
Wjechał we... Aha! Aha!
No.
cztery trzy zero do szefa, będę składać skargę na kapelę.
okay.
Spot...
No, to Grzesiu, ja wiem, że jesteś manipulatorem, ale żeby uciąć to w momencie, gdy się rozkurwiłeś i ruszyłeś bezpodstawnie, no to już...
no. No to teraz twoje, że tak powiem, nagranie z bodycama pani kapela.
ja ci da, Ja wyjebany mam w ucinanie, ja ci dam całe.
Ale po co mi całe?
Dlatego nawet, nawet nie ja ale...
Od tego momentu, od tego momentu ci dam, No i fajno.
Proszę bardzo.
Proszę tutaj na Telebimie, tak żebyśmy wszyscy...
Na Telebimie oczywiście. No idzie, idzie, no jak najbardziej.
o. O, oj, oj.
Prywacy jest, e, Wewalue.
Słuchajcie, Słuchajcie,
Jesteśmy niedaleko Forum Drive, kierunek wschód, miniemy linię po prawej. Chyba tyle było z pościgu, dziesięć pięćdziesiąt.
Rozjebali się i napędzali się, chciałem ich wyminąć z lewej. Kurwa!
Kolejne dziesięć pięćdziesiąt.
No ale to informacja na radiu, że będziesz wyprzedzać cokolwiek?
Co się kurwa dzieje no.
Zajeżdżasz...
z wami dzisiaj? Grzesiek, ale to jest, to jest podstawowa rzecz, czyli jak się rozwalasz, to ten.
To co?
No, no to nie ruszasz Innym.
Nawet ciebie nie było za mną. Nawet nie, nawet nie dawałeś info na radiu, że jesteś jako U dwa, więc jakby no...
No.
Jak nie wiem, za mną,
no i tutaj mamy, drodzy państwo, taką informację, no bym powiedział, bodykamską. Wręcz.
Afera bodykamska, kurwa.
No. I tutaj właśnie pokazuję, jak dobre są te bodykamy, które właśnie mamy.
No.
Yy, ja bym zrobił to tak, żeby jeden i drugi nie był pokrzywdzony, <clears throat> bo tu jeden i drugi odjebał i zjebał. I ogólnie to jest następny pościg, gdzie gubimy w ciągu czterdziestu sekund. Yy, ja widzę to tak.
Yy, do końca dzisiejszej służby, czy też do końca dnia, yy, moi kochani panowie, będziecie poruszali się w jednostce Adam, Wiktoria.
plus dwa,
Ja nie wiem, czemu ja dostaję w pizdę za zgubione pościgi, które są gubione przez to, że Grzesiek jedzie nie w swoim S E U, tylko w innym, więc to logiczne, że nie da rady nim jeździć, a idzie na U jeden za każdym razem.
Widzimy które strzelają się między sobą kwadraciaka.
No ty zjebałeś tym, ty zjebałeś tym, że dałeś kola. Grzechu zjebał tym, że za wszelką cenę, znaczy inaczej może. Grzechu wykazał chęć nauki przede wszystkim tego S E U, a to, że Grzechu co zakręt się rozpierdala, to jest inna kwestia.
Znaczy niekoniecznie co zakręt, akurat pościg za, za tym, za tą R ósemką trwał całkiem sporo. A kierowałem tylko wyłącznie dlatego, że akurat Tomek był w czasie posiłku.
Jadłem.
No.
A, a że, że, że też kierowałem.
A że wóz się na mnie natknął, no to... No jubiler to akurat była próba po prostu spróbowania siebie Mustangiem.
no.
Ja widzę to po prostu tak, że skoro y, jeden i drugi sobie dzisiaj nie radzi, to do końca zmiany jeździcie sobie Wiktoriami.
Ogólnie mówimy tym, siadło.
A jeśli mówimy już o tobie, Kapela, to my stojąc dzisiaj na światłach z driftem, pierdolnąłeś trzysta sześćdziesiąt w powietrzu, zatrzymałeś się pojechać dalej.
A wiesz czemu?
No nie.
A chcesz zobaczyć czemu?
No proszę.
Okej, daj sekundę. Bo spadła mi lampa pod koło idealnie i mnie wyjebała w powietrze.
ja
Jak ogólnie ja... przy was to ja spadłem na ziemię.
Ja pamiętam taką zasadę, która została napisana kiedyś na naszym dispatchu.
Proszę bardzo.
Została już dawno zapomniana odnośnie tego, żeby po takich uderzeniach się zatrzymywać.
Tomasz plus jeden tutaj, plusik.
sto osiemnaście plus dwa do poszkodowanych po strzelaninie,
Do kajecika.
no.
centrum miasta.
Tak, Tomaszu, proszę podejść tutaj do mnie z kajecikiem. Dobrze, pierwsza strona. Czekaj, wyciągnę pieczątkę. Uśmieszek. Trzy uśmieszki oczywiście, pochwała słowna. Cztery uśmieszki plus pięćdziesiąt tysięcy. I potato również daj mi swój ten yy, dzienniczek.
Jezu,
Smutek, bo mnie wkurwiasz od samego początku.
E?
Trzy smutki.
Uśmiechnij się i żyj.
Proszę, Janeczku. Wyjebałeś się, jak przestaliśmy z riftem. Proszę tutaj bodycam. Sorry za to coś, ale nie wiem jak to obejść. To już jest po zgłoszeniu, że jadę na tracker.
Proszę. Na, na drugi raz zastosuj chain of command, a nie komunikat razu do...
Jezu, ja skręcam myszką razem z kim ty.
O, Rift opierdala tam kogoś.
Chilluję sobie bombę i mi spada lampa pod koła.
Mhm. Stało się, jest wypadek.
No, i wy jesteście tu po prawej, widać was na G P S-ie.
O, lecimy.
Ach, lampy to jest najlepsza rzecz Na G T A, także...
Ale dalej?
O.
No.
No.
No, no, no,
no,
To już było delikatne, delikatne.
no, no, Nie, nie, nie udało mi się, nie, nie udało mi się ten wyci...
To już było delikatne wyjście z roli, ale mniejsza o to.
Ale przecież to było powiedz...
To proszę?
Bodycam wszystko wyłapał.
O, Bodycam wszystko wyłapał.
A, okej. No,
Więc na spokojnie.
Imersja.
Gregory, proszę bardzo.
Również? Uśmieszek?
Smutna buźka, bo się wpierdalasz całe życie.
Co smutna buźka, a raporty takie ładne pisałem? Za raportu nie dostałem uśmieszku.
Druga smutna buźka.
Ach, chuj tam w dupę.
Ej,
Grzegorz, proszę bardzo, podejść tu do mnie w tej chwili. Natychmiast. Proszę tutaj. Trzecia smutna buźka, patrol rowerem.
To jest jakiś B M X najlepiej krzywy.